Cześć, z tej strony miksersize, a dzisiaj kolejny odcinek z Dying Lighta. Mam nadzieję, że ten film wam się też spodoba. Może dzisiaj skończymy w końcu samouczek. W następnym odcinku zagramy z-, na multiku i będzie o wiele lepiej. Dobra, teraz robimy kolejną misję od... Musimy się skontaktować z Grę na szczycie budynku, ale zanim to zrobimy, zlutujemy sobie. No i dobrze, dobra. Super. Pałka i kawa. Najlepszy lut. Musimy się skontaktować z grę.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome, ale chcemy zobaczyć jego wyniki, na wypadek gdybyśmy się mylili.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc.
Już jestem, miałem mały problem techniczny. Teraz mamy dalej uzbroić pułapki.
Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
No, ogólnie moglibyśmy ich zabić, ale misja podpowiada, byśmy ich odgonili od pojazdu. Ale no cóż, jak mus to mus.
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Niedaleko masz kolejną pułapkę. I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Po drodze będziemy często lutować, ponieważ to jest ważna w sumie rzecz.
Imponujące ustrojstwo.
Trzy razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Takie coś by się przydało cały czas mieć. I co teraz? Jej, znowu rura. Możemy to sobie w sumie wziąć zamiast tej rury, która już jest zepsuta. Bardzo ładnie, wzrost poziomu siły. Zainwestujemy sobie w ogłuszenie. Jeszcze tylko dwie. Może to w końcu doskoczę, może nie. Dobra. I został nam jeszcze ostatni do włączenia.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
I teraz znowu niezbyt łatwy skok. Ale dobra, udało się. I ostatni zrobiony. Dobra. Lecimy dalej.
Cholera! Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu? Dobra, słuchaj.
Spike nie zapłacił za prąd.
Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
No, jesteśmy niedaleko. Gdy nie ma żadnych zombie, to rozdamy sobie punkty.
No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
Na spokojnie, włączę prąd. I jest strażnik.
Jezu, co to takiego?
Nie będziemy z nim walczyć. Walka z nim jest za trudna. Na tym poziomie oczywiście. Później to na spokojnie można go zabić. Któregoś z tych. O. I zrobione.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy.
No to lecimy. Teraz wystarczy zwrócić do schronienia i będzie wszystko gotowe. Już jesteśmy blisko, sto metrów. No.
Dobra, na razie się z nimi nie będziemy myli, bo to są zbyt mocni przeciwnicy. Wymienimy sobie broń. I idziemy spać w bezpiecznej strefie.
O, w mordę! Co to kurde było? Doktorze? Tu Kyle Crane.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Ech, niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Dobrze, zero.
Crane, nie śpisz? Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
I odblokowaliśmy tryb współpracy. To już będzie koniec tego odcinka. Wiem, że krótki, ale chciałbym następny odcinek nagrać z pewną osobą. I żeby... On pewnie będzie dłuższy. I to już będzie koniec, a więc cześć, cześć.